Witam Was bardzo serdecznie, drodzy Państwo, ja jestem Konradowidz, a to jest poradnik do symulatora Simrail. Dzisiaj nauczymy się uruchamiać lokomotywę E U zero siedem, zamiennie też E P zero siedem. Z tego co mi wiadomo, one różnią się tylko swoją przekładnią, ale nie jestem maszynistą, więc ciężko mi tutaj powiedzieć. Yy, więc tak, aby prawidłowo rozpocząć uruchamianie, musimy najpierw wejść do kabiny. Więc w takim przypadku wchodzimy przez drzwi. Tak, wchodzimy przez drzwi, to jest najważniejsza sprawa. Po czym wsiadając, należy otworzyć tą oto klapeczkę. Nastawnik kierunku dać w pozycję do przodu i zacząć od załączenia baterii. Po załączeniu baterii kasujemy sobie S H P. Tak, drodzy Państwo, kasujemy S H P, żeby nam tutaj nie brzęczało. Załączamy sobie rozrząd, czyli tak zwana aktywacja kabiny. I teraz może takie krótkie omówienie. Mamy tutaj coś takiego jak syrenę, czyli sygnał wysoki, niski. Tak, to jest syrena pomocnicza, która tu niestety w symulatorze nie działa. No i że pomocnik siedzący też może z niej skorzystać. Tutaj mamy jeszcze ogrzewanie kabiny, jakby komuś było zimno, można sobie włączyć. Tu mamy przełącznik od piaskownicy, czyli włączenie, wyłączenie piaskownicy. Oczywiście piaskowanie jest tutaj pod stópką, nie? To ja teraz kliknąłem fotel maszynisty. Przechodząc do oświetlenia, drodzy Państwo. Oświetlenie kabiny, wiadomo, przyciemnienie tego oświetlenia kabiny, ogrzewanie nóżek też można sobie włączyć, ale niestety nie odczujemy tego. Oświetlenie przyrządów pomiarowych, przyciemnienie przyrządów pomiarowych, oświetlenie szafy wysokiego napięcia. Niestety tutaj nie trzeba tego robić nigdy, bo do szafy wysokiego napięcia dostępu nie mamy. No i oczywiście sygnał czerwony lewy, sygnał czerwony prawy, reflektor prawy górny i lewy biały, jakby ktoś nie wiedział. Następnie przyciemnianie lampki od S H P, czyli tych wszystkich czerwonych lampeczek tutaj, i ciemnienie lampki czuwaka, czyli tego tutaj w środku czerwonego, co się świeci, bo S H P jest na bokach, jak zresztą jest to opisane.
Drodzy Państwo, ogrzewanie pociągu, czyli przekazanie prądu na wagony o wysokim napięciu. Teraz też klimatyzacja na tym działa, więc nie jest to tylko typowo ogrzewanie. Następnie co my tu mamy? Mamy przełącznik od trybów hamulca. Może żebyście Państwo dobrze widzieli, załączę te wszystkie podpowiedzi. Mamy tak nastawę hamulca towarowa, osobowa, pospieszna. Mamy dostosowywanie sił nacisku do kół i co też jest dosyć ważne przy pociągach towarowych, zakres prądu wysoki, niski, czyli wysoki rozruch, tak? No i przyciemnienie reflektorów z przodu, co ostatnio jest symulowane nawet na multiplayerze, że jak jedzie pociąg z naprzeciwka, przyciemni reflektor, to my też widzimy, że ten reflektor przyciemnił. No dobrze, ale bez zbędnego przedłużania przejdźmy dalej. Odblokowywanie przekaźników nadmiarowych, sprężareczek, silników trakcyjnych. Jak widać, przekaźnik różnicowy nam zgasł. To jest po każdym włączeniu baterii, trzeba to wykonać. Odblokowanie przekaźnika nadmiarowego, przetwornicy i ogrzewania. I teraz tak przygotowanym składem możemy podnieść pantograf tylny i przedni. Mamy bardzo niskie ciśnienie w zbiorniku głównym, ale niestety w Simrailu nie jest odwzorowana sprężarka pomocnicza pantografów. I zamknij drzwi, wyjść przez drzwi, a ja bym się chciał wychylić przez drzwi i oczywiście nie mogę tego zrobić. Więc wyjdę. Widzicie, drodzy Państwo, pantografy są podniesione. Kontrola pantografów. Wróćmy się, drzwi zamknijmy. Sprawdzamy, czy żaden pantograf nie jest złamany, czy wszystko się podniosło prawidłowo. Jak widać na woltomierzu wysokiego napięcia kilowaty prądu mamy. trzy z groszem. Dosłownie trzy przecinek trzy powinno być, jak się nie mylę. Jest tyle. O, coś takiego by było. No niestety w Simrailu spadków napięcia nie mamy odwzorowanej, więc niestety. Znaczy one są odwzorowane tylko na oszronionej sieci trakcyjnej, co teraz może się zdarzać z warunki zimowe.
Załączamy sobie wyłącznik szybki. To najważniejsze. Przetwornicę. Słyszymy, jak przetwornica zaczęła swoją pracę. Załączamy sprężarkę. Sprężarka się załączyła. I pompujemy ciśnienie w zbiorniku głównym. Załączmy sobie radyjko. Czemu się nie zapaliła włączona lampka, to nie wiem. Kanał radiowy bym chciał wiedzieć, ale też się nie dowiem, bo nie ma rozkładu jazdy niestety, służbowego tutaj. A na tym nie jest napisane. Dobrze, więc poczekajmy sekundkę, możemy sobie już włączyć światła do jazdy. Raczej manewrów to my tu nie będziemy wykonywać, albo będziemy. Dowiemy się wszystkiego za chwilę. Oczywiście tu jeszcze mamy wycieraczki schowane, no i spryskiwacz, tak? Dobrze, ciśnienie w zbiorniku głównym mamy, więc hamulec zasadniczy dajemy na napełnianie uderzeniowe, jakby to uznać, jazda jest pozycją zerową. Napełnianie uderzeniowe minus jeden, odcięcie minus dwa i pierwszy stopień hamowania to jest jeden, dwa i tak dalej. Co by nie powiedzieć. Oczywiście ten hamulec działa płynnie, on nie ma typowo swoich stopni. Stopień jest tylko pierwszy stopień hamowania, potem jest płynnie aż do hamowania pełnego. Dobrze, sprężareczka już nam tutaj przestała pompować, więc używamy sobie odluźniacza. Trzymamy odluźniacz, aż przewód główny nie osiągnie wartości powyżej tak zero przecinek cztery, między zero przecinek cztery a zero przecinek pięć. Tyle wystarczy. Jak widać, wchodzimy już wysoko, więc dajemy hamulec zasadniczy w pozycję jazdy. I teraz wszystko się ładnie luzuje. Przewód główny wchodzi na swoją wartość zero przecinek pięć. Mamy też jeszcze przy hamulcach, już mówiąc dalej. Syrenka działa. Mamy też coś takiego jak hamulec pomocniczy, czyli typowo hamulec lokomotywy, który hamuje nam tylko i wyłącznie naszą lokomotywę, nie hamując składu tyłu. Ustawmy sobie gdzieś tak na trzydziestu procentach. Skład mamy gotowy do jazdy. Aktualnie. Włączmy sobie ogrzewanie jeszcze pociągu. Zimno jest. No powinniśmy taką rozpiskę jeszcze rozpisać. No to już dokumenty służbowe, to już to nie wnikajmy.
Przekaźnik nadmiarowy wentylatora. Czemu on się zaświecił, nie wiem. Niestety nic nie możemy z tym zrobić. Zwolnijmy sobie hamulec ręczny, skoro już mamy zahamowane odpowiednio. Hamulec ręczny został zwolniony. Więc usiądźmy sobie w naszym fotelu maszynisty. Opuśćmy przedni pantograf. Nie chciałbym się zgłosić na radiu, które jest załączone. Ja nie wiem czemu nie działa. Poczekajcie, drodzy, chwilę. Przepraszam bardzo, zapomniałem o ważnym trybie wyłącznik zasilacza radiotelefonu też trzeba włączyć, nie? To nie trzeba włączyć. Nie trzeba włączyć. A to czemu to? Coś tu nie pasuje. Radiotelefon jest włączony. Nic innego się nigdy nie robiło. Coś pozmieniali. Czemu pozmieniali? Tego nie wiem i ja. Dobrze, drodzy Państwo, już wszystko wiem. Tu jeszcze mamy wyłącznik zasilacza radiotelefonu. Musi być włączony. Teraz wszystko działa prawidłowo.
Warszawa Wschodnia do czternaście sto trzy, próba łączności.
Warszawa Wschodnia na odbiorze, słychać dobrze.
Warszawa Wschodnia czternaście sto trzy, gotowy do drogi.
Gotowy do drogi.
Dziękuję, podaję semafor.
Ciekawe, czy poda nam sygnał manewrowy, czy nie, do jazdy pociągowej, więc światła mamy prawidłowo ustawione. Teraz, drodzy Państwo, tak, że stoimy na płaskim terenie, nie ma to zbyt dużej różnicy, ale zawsze najlepiej zrobić to tak. Nadajemy pierwszą pozycję wstawnika jazdy, luzujemy hamulec pomocniczy i jedziemy. Hamulce w wagonach coś słyszę, że jeszcze się tu muszą dobrze rozruszać.
Bo się trochę zastały. Nadajemy kolejne pozycje nastawnika jazdy. Oporowe oczywiście, aż do osiągnięcia jazdy bezoporowej. Wtedy nam ikonka jazdy na oporach gaśnie. I wtedy możemy nadać sobie bocznikowanie. Jest to, to tak zwana jazda w układzie szeregowym. Potem na końcu mamy drugą pozycję bezoporową jazdy z silnikami równolegle połączonymi. I też ta ikonka jazda na oporach nam gaśnie i możemy też nadawać bocznikowanie. Odnośnie hamowania, drodzy Państwo. Hamujemy sobie hamulcem zespolonym. Dosłownie dajemy sobie na przykład pierwszą pozycję. Cylinder hamulcowy, ciśnienie nam rośnie. No i na przykład przy dziesięciu kilometrach na godzinę luzujemy gdzieś sobie i możemy sobie hamulcem wtedy pomocniczym dohamować delikatnie już do samej stacji, trochę go na przykład odpuścić i wtedy pociąg nam się ładnie, łagodnie zatrzymuje. Oczywiście hamowanie możemy wykonać też w inny sposób, możemy to robić ostrzej, wtedy ten kran hamulca możemy sobie wyluzować szybciej niż dziesięć kilometrów na godzinę. Kwestia leży tylko w jednym. Im mocniej hamujemy, im większe ciśnienie w cylindrze hamulcowym, tym dłużej to ciśnienie będzie spadać. I tym dłużej będziemy hamować. Jeśli będziemy jechać na mocnym hamowaniu i w cylindrze będziemy mieli na przykład zero przecinek cztery megapaskala, to wtedy jeśli damy luzowanie przy trzydziestu na godzinę, to uwierzcie, drodzy Państwo, że i tak się zatrzymamy, i tak się zatrzymamy. I no niestety, wtedy nawet jeśli byśmy się nie chcieli zatrzymać, się zatrzymamy, bo nie będzie innej możliwości. Więc o tym, drodzy Państwo, należy pamiętać przy jeździe tą lokomotywą. Druga ważna sprawa. W wagonach są takie fajne zawory, które
Czternaście sto trzy odjazd.
Które, jeśli już raz zahamujemy, drodzy Państwo, na przykład na poziomie pierwszym i wyluzujemy, jeszcze wszystkie wagony nie zdążą wyluzować. Może ja to, drodzy Państwo, zaprezentuję, może będzie łatwiej. Hamujemy sobie, tak? Hamujemy, luzujemy. Niby wyluzowaliśmy. Hamujemy po raz drugi, nawet delikatnie. Już i tak będziemy hamować ostro, nie? No niestety, tak to działa, no. Jak te cylindry niby są otwarte, niby nie są. No niestety, dochodzimy tutaj do takiego konsensusu, że lokomotywa i tak ostro zahamuje, nie? No. I teraz, drodzy Państwo, zaprezentowałem właśnie jeszcze jeden motyw, który na pewno się często Państwu zdarza. Przekroczenie na amperomierzu wartości sześćset amper. Wtedy nastawnik w ogóle nam nie reaguje, tak? Pierwsza pozycja nie chce wskoczyć. Tutaj zwany przekaźnik nadmiarowy silników trakcyjnych. Odblokowujemy sobie go tutaj. Oczywiście na pozycji zerowej. Wtedy na nowo możemy nadawać mocy. No akurat my nie możemy, bo jeszcze przekaźnik nadmiarowy przetwornicy nam wyskoczył. Poza tym idzie wyłącznik szybki. No tak, sprężarka jeszcze się chciała uruchomić. Dobrze. Dużo problemów w jednym. Dobrze, drodzy Państwo. Więc to już mamy zaprezentowane. Więc dziękuję, drodzy Państwo, za uwagę. Ja może tutaj zatrzymam ten skład, żeby on tutaj nie jechał ładnie do przodu. Więc już, drodzy Państwo, wiecie, jak obsługiwać lokomotywę E U zero siedem, E P zero siedem, jak nią prawidłowo ruszać, jak rozwiązać niektóre proste usterki. I myślę, że ten materiał będzie dla Państwa pomocny. Trwał on dwadzieścia minut, niestety, aby wszystko streścić w jedno nie jest tak łatwo. Mam nadzieję, że znajdziecie Państwo tutaj coś dla siebie. Więc życzę Wam, drodzy Państwo, udanego dnia, nocy albo okresu, w którym ten film oglądacie, więc komentujcie, subskrybujcie i ja się z Wami żegnam. I do zobaczenia. Na razie, cześć, pa pa!